Siemanko, drodzy widzowie, witam was ja z tej strony kanału Baldzikspacjadwanaście i witam was w kolejnym odcinku, tym razem z gry Call of Duty Black Ops 4 na PC, Black Ops 4 na PC, Call of Duty Black Ops 4 na PC, jedna z moich ulubionych gier na PC, właśnie w nią gram i, drodzy widzowie, w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie challenge. Zagramy sobie 40 wymaganych zabójstw pistoletu oraz zagramy sobie karabinem M16, którego odblokowaliśmy we wcześniejszym odcinku. Zapraszam, drodzy widzowie, na odcinek.
Oraz będzie, widzowie, jak gram nowym skinem.
Za 5 killi muszę zrobić tą bronią. 5 killi i będziemy mieć nowy skin do niej. Tak samo, widzowie, widzicie, moja broń, moja ukochana M16. 16. Weźmy kolimator, weźmy duży kaliber, możemy to odblokować, możemy tym grać, bawmy się, bawmy się. Ta gra jest znakomita. Drodzy widzowie, jak to jest? Jak się macie? Jak się macie? Ja się mam dobrze, gram w moją ulubione Call of Duty, które nie sprawia mi tyle radości. To jest przykre, lecz prawdziwe. Drodzy widzowie, wchodzimy, tak, wchodzimy do akcji.
Gotowa do akcji.
Właśnie, wchodzimy do akcji. Nasz cel to jest Titan i odblokowanie skinka. 5 killi, 5 killi aż trzeba zdobyć. Idę na mida z kręcitą. Walczymy? Trafiłem go przez ścianę. Ale go rozwalił. Dobra, ja uciekam, ale to tam gdzieś. Nie walczę za ojczyznę.
Wrogi snajper.
Mamy jednego killa, drodzy widzowie.
Granat kasetowy raz. Smacznego.
Smacznego.
Jednostka szturmowa zdjęta.
Jest killek, drodzy widzowie.
Przerobią go na żyletki. Poszedł kasetowy!
Jest, widzowie, nowy skin. Mamy go już? Mamy go! Widzowie, mamy nowy skin. Znakomicie. Nowy skinek, który się rusza. No to widzowie, wracamy do grindu, czyli musimy zdobyć aż 50 killi z pistoletu. No, dzięki. Dobra, widzowie, mamy to, Strife.
Kasetowy! Ogień na cel.
Kurwa! Double kill! Pistolecik. Na midzie są, na midzie są, idźmy na mida. Kogo nie ma na midzie? Roger that, roger that. Jest killek.
Pozamiatane.
Ulecz się, chłopcze. Pikujemy, aj. I ostatni kill! Drodzy widzowie, poszłem na pół godziny albo max godzinę od komputera. I widzowie, już nie ma lobby. Rozumiecie to? Także no nie jest ciekawie. Powiem tyle, że na razie ja, widzowie, otwieram puszkę Monster. Jej! Jest, widzowie, domyślny smak. Domyślny. Jak widzicie, gościu napisał do mnie looks like two more coming, czyli może zagramy jeszcze dzisiaj, drodzy widzowie. Będziemy się, na pewno widzimy się tylko wtedy, wezmę łyk Monstera. Klasyczny Monster, jest jeden dołącza, znakomicie. Także widzimy się wtedy, kiedy zagramy mecz na mapie Summit Team Deathmatch. Drodzy widzowie, elo! Drodzy widzowie, witam was. Jak widzicie, gra się rozpoczęła. Nagrywam to. Tak myślę, no z 12, od 12 do 15 godzin później, bo nie mogłem znaleźć lobby. Jak widzicie, gramy sobie nadal pistolecikiem. Musimy zdobyć aż 50 z tych killi, więc tutaj odblokujemy to w dzisiejszym odcinku. Zapraszam do oglądania.
Przegrywamy.
Firebreak zabity.
Drodzy widzowie, w tej grze
Medyk w akcji.
zagramy sobie pistoletem Mozu, czyli nowy pistolet. Przetestujemy jego możliwości.
Mamy przewagę.
Cel zneutralizowany.
Mamy pierwszego killa, znaczy asystę coś takiego. Oj. Mi się wydaje, że ten pistolecik może być słaby.
Straciliśmy kontrolę.
Profet zabity.
Jest kill! Gramy znowu. Strasznie słaby.
Nami wrogi pakiet wsparcia.
Nie żyje.
Jest killek. Zero kulek trafionych, zero.
Wróg wyeliminowany.
Jest, mamy to. Jest kill. Jest killek.
Uwaga! Nad nami wrogi pakiet wsparcia.
Nie wiem, te kulki w ogóle nie trafiają z tego pistoletu. Nie wiem, jak tym ludzie mogą grać, szczerze.
Nad nami wrogi BSP.
Przycelować chyba. A, łatwo.
Profet padł.
Kradziony killek.
Wrogowie będą mieli wsparcie powietrzne.
Jest kolejny upgrade, wydłużona lufa. Coś, co na pewno nam się przyda przy tej broni, bo ona szczerze jest tragiczna.
Nad nami wrogi BSP. Nadlatuje wrogi pakiet
Gryzie glebę.
Jest killek.
wsparcia.
Nie wiem, co jest nie tak z tym pistoletem, ale on jest po prostu tragiczny, szczerze. Szczęście łatwe kille.
Oberwał.
Znowu kolejny łatwy killek. No widzowie, tak można grać tą grę.
Wrogi BSP w okolicy.
Gdyby nie to, że hostem jest jakiś gościu w Stanach, to zabiłbym go. Mam ping, jak widzicie widzowie, 156, 155.
Wciąż możemy wygrać.
Szczerze nie wiem, jak mogą ludzie tym grać. Pistoleciki, drodzy widzowie. Teraz zagramy sobie ze Strife'a. Ulepszony Strife. Gramy na Slums. Fajna mapa z Black Ops 2. Więc drodzy widzowie, tutaj będzie sieka. Znakomicie.
Boty.
Drodzy widzowie, zaczynamy. Zaczynamy grę Black Ops 4 na PC. Kolejna, pistolecik. Wbijanie misji.
Cel zdjęty.
Jest killek. Pierwszy.
Wygrywamy to.
I nie podnoś się.
Łatwo. Kolejny killek, drodzy widzowie. Jaki noob. Jest killek.
Crash będzie. Mamy trafienie.
Jest killek.
Zdobyliśmy prowadzenie.
Matko.
Potwierdzam, Crash zabity.
Jest kolejny kill.
Stawiony.
No bo widzowie, co jak co, ale ten pistolet jest naprawdę słaby, no.
Nad nami wrogi BSP.
Naprawdę, ta gra jest łatwo.
Mamy kilka wrogich BSP.
Matko, jaki noob, nubek ze mnie, nubek. <laughs> Haha, jaki noob.
Zagrożenie powstrzymane.
Twoja barykada została zniszczona.
Już po nich.
Musicie się odegrać. Potrzebna nam ta forsa.
Zakładam zasięg. Wróg dostał.
Nadciąga wrogie stanowisko snajperskie.
Zagrożenie powstrzymane.
Wroga wieżyczka aktywna. Deathmatch drużynowy.
Drodzy widzowie, no witam was.
Najemniczy, zaróbcie na wypłatę.
Przywitajmy się z Bot Frank. Przywitajmy się z ludźmi. Wygramy tym. Mamy RK7 Garrison. Wydaje mi się, że bardzo słaby pistolet, ale musimy zdobyć tylko na nim 4 kile, więc to nie będzie zbyt trudne, myślę.
Sensor dostępny.
Jest killek, znowu ping, ale killek jest, więc mamy to. Ja mam mo! No, dawaj Paladina. Ale wstyd. O, minimalny.
Sensor uruchomiony.
Widzimy was. Wróg dostał.
No i łatwo, łatwe kile. Ta broń ma potencjał, szczerze. Ale nie ma co, lepiej zagrać czymś, co jest fajne. A to jest naprawdę fajna broń.
Jest asystka.
Dozbrajają się.
Jest killek. No, tutaj muszę grać crashem w sumie, bo... Postaw ten, weź postaw, chłopcze. Ammo boxa.
+1 do martwych zbirów.
Jest killek. Reload.
Ruin zabity.
Drugi kill. Zawiesieka M16 automat rocznik 8.2. Wjeżdżam tu jak na kantor. Głowa, łokieć, kolanko.
Zero wy...
Kolejny level up. Uchwyt. Tego raczej nie będę grał. Ta broń, widzowie, jest w burście, więc ona nie potrzebuje w sumie uchwytu. Jaki noob ze mnie. Jest killek.
Załatwią.
Jest killek. Jest asysto kill. I jest śmierć.
Zero wyeliminowane.
Sensor dostępny.
Ruin zneutralizowany.
Strzelam strzałką sensorową.
+1 do martwych zbirów.
Jest killek, drodzy widzowie.
Dostał.
Jest killek drugi. Jest killek kolejny.
Wróg zhakował i zniszczył twoje systemy kontrolne. Kontrolne znów są sprawne.
Nie żyją.
Killek. Kolejny level up broni.
Zaopatrzenie. Kto pierwszy, ten lepszy.
Amunicja.
Ogłaszam zgon.
UAV.
Wroga wieżyczka aktywna.
I mamy to, drodzy widzowie.
Zwycięzcy zdobędą łupy.
Ładny gameplay M16. Wow. Niesamowite.
Pakiet szturmowy gotowy.
Wysunęliśmy się.
Widzowie, gameplay 4 na 3.
Ajax zabity.
Kurwa. Jest asysta.
Straciliśmy prowadzenie.
Jest killek. Asystka. Szybka kolba.
Nie żyje.
Easy kill.
Tak, 5 załadowany.
Widzowie, 4 na 2, teraz 3 będzie, więc super gra, nie? Znakomicie się gra.
Oberwał.
Jest killek. I łatwe kille z kolby.
BSP czeka na rozkazy.
BSP. UAV, UAV, guys, UAV. Kolba, frajerze.
Twój BSP został zestrzelony. Pakiet wsparcia gotowy do wysyłki.
Oj, oj, troll.
KBSP w gotowości.
Troll! Thanks. Oj, oj, oj. Dobra, wieżyczka mamy przynajmniej, nie? Spoko, zawsze spoko, widzowie, zawsze spoko. Dead.
Wrogi BSP w okolicy.
Co?
Nie płacą nam za klęski. Walczcie!
Nad nami wrogi BSP. Dajcie z siebie wszystko. Wrogowie wysłali wiele BSP.
Widzowie, koniec, koniec mojego cierpienia.
Nad nami wrogi BSP.
W końcu kończy się ta gra. Naprawdę dziękuję wam za oglądanie. Życzę wam naprawdę miłego dnia. Trzymajcie się. Yo!